Cześć, witajcie, z tej strony Sparku i witam was już w trzecim odcineczku z naszej serii Zagrajmy w Minecraft. Tak, od poprzedniego odcinka zmieniło się tylko tyle, że pod domek wstawiłem takie jakby podpórki, na których stoi ten domeczek, co nie? Takie jakby, to powiedzieć, fundamenty tak jakby. I tak, zrobiłem sobie żelazne itemki, ponieważ dzisiaj wybierzemy się do tamtego właśnie cave'u, co byliśmy ostatnio. I tak, dobra, ja tu sobie może jeszcze glinę tylko wsadzę do piecyka, żeby się troszkę przepalała. No dobra, chodźmy. Idziemy sobie do tej jaskini i zobaczymy, co tam na nas będzie czyhać. Tak. Także plan ogólnie na dzisiejszy odcinek to jest są jaskinie. Mam nadzieję, że jakieś fajne rzeczy tam znajdziemy. No i że nic tam się nie stanie. No, ale to zobaczymy. Mam nadzieję, że jakoś nam się uda ta wyprawa. Jak widzicie, zabrałem ze sobą troszkę mięska i pochodnie. Wiem, że ich jest mało, ale wziąłem też węgiel i patyczki. Także jeżeli zabraknie, to dorobimy sobie troszeczkę oświetlenia, że tak powiem. Wgrałem sobie jeden mod. Mod ten dodaje do gry, że częściej leci muzyczka z Minecrafta. Ta oryginalna. Myślę, że to dość fajne. Znalazłem go u jednego użytkownika na YouTube, też Let's Playera. No. I dzisiaj też powinien pojawić się odcinek z jakiejś gry. Nie wiem dokładnie z jakiej, ale myślę, że to będzie GTA San Andreas. No ale to zobaczymy, co czas pokaże. Okej, tu mamy już węgiel na sam start. Szkoda, że tylko jeden. No ale to nic. Okej, chodźmy na razie, pójdziemy sobie tutaj. <clears throat> Czekajcie, to może tak bardziej pod ręką, żeby było wszystko. Przepraszam za jakieś szmery, ale mój kot niestety wariuje i obija się o drzwi, bo mu zamknąłem. Dobra, to już jest... Będzie żelazo jeszcze? Dobra. Nie ma tutaj żelaza. Mhm. No spoko. Dużo tutaj rzeczy było, że o, masakra. Chodźcie, pójdziemy, zobaczymy tutaj. O, tu już widzę węgiel. Dużo węgla. Okej. Czekajcie, podgłosimy troszkę muzyczkę.
Bardzo przyjemna nutka. I tak, na moim kanale już są dwie subskrypcje. Wyświetlenia filmików tych dwóch, pierwszego i drugiego odcinka, dochodzą do 20, także jestem dość zadowolony. Ciekawe, jak to później będzie. Także może coś z tego wyjdzie. Ja w każdym razie się nie poddam. Będę nagrywał, nawet jakbym miał mieć tych 10 widzów. Bo będę robił to, co lubię. A naprawdę to lubię. Okej. Tu jeszcze jest i tu, i tu. Tak, w tygodniu odcinki będą się chyba pojawiały rzadziej, co 2 dni może. Aczkolwiek jeżeli będę miał... Nie będę miał dużo nauki na następny dzień, to nawet mogą się pojawiać co jeden dzień. No codziennie, no. A ja w weekendzie to nawet mogą być dwa odcinki w jednym dniu. Tylko że będę to robił coś takiego, że jeden odcinek, tak jak na przykład w weekend, w sobotę wstawię dwa odcinki. Ale nie będą to dwa odcinki z Minecrafta, tylko jeden odcinek będzie na przykład z GTA San Andreas, a drugi będzie odcinek z Minecrafta. I taki mam sposób na obecną chwilę. Potem na pewno dojdą jakieś gry, na przykład ten Happy Wheels. Grałem w nią, jest naprawdę bardzo fajna gierka z tego. Można się pośmiać. Okej, tutaj już nic nie mamy. Musimy zejść chyba tam niżej na dół. Aha, to my wyszliśmy stąd, no dobra, okej. Także cave tutaj nie jest taki za duży w sumie. Tu jest lawa, tak? Tam coś jest chyba. Aczkolwiek tu też coś jest. Czekajcie. To sobie tak ogarniemy w miarę, żebyśmy mogli tutaj jakoś zejść. Aha, okej. Tam jest jeszcze coś, tylko że chodźcie tutaj sobie zobaczymy. O, żelazo. Okej. Tutaj mamy jakieś następne miejsce. Dobra, tam jest gravel, to na końcu sobie wykopiemy. Fuck. Nie wyszło mi. No dobra. Czekajcie, tutaj się. Żebyśmy mieli jakiś szybki... Żebyśmy mogli sobie w miarę szybko wyjść. Zastanawiam się, dlaczego nie ma potworków, ale dobra. Teraz już będzie wszystko ok. I tak się zastanawiam, czy tamtego mob spawnera, co znaleźliśmy, nie zrobić coś fajnego. Tylko żeby musiał mieć kilof z dobrym enchantem, żeby móc się przenieść, znaczy ten po prostu zbić, ten nie naruszając go. Ten spawner. Żeśmy mogli go postawić. Chyba tak się da, ale nie jestem pewien. Mogę gadać głupoty. Tak więc...
Nie słuchajcie mnie tak dokładnie, nie wierzcie mi na słowo, bo nie znam się za bardzo na tym Minecrafcie. Aczkolwiek wydaje mi się, że kilof z odpowiednim enchantem powinien, nie naruszając przedmiot, zebrać go w takim stanie, jaki jest. Tak samo jak na przykład dirt. Dobra, tu coś jeszcze jest. O, już słyszę pajączki. No dobra, to zobaczymy, co tam jest, bo tam coś na pewno jest z przodu przed nami. Aczkolwiek z tyłu też coś mi tutaj gramoli się. Laga Minecrafta złapałem na chwilę, ale dobra. Idziemy dalej. No, żelazo. Zaraz mi się kilo skończy, jak tak pójdzie dalej. I będziemy musieli wracać do domku. No, to by było troszkę smutne. No, ale nieważne. Okej. Dobra. Żelaza już mamy sporo, węgla tak samo. Tak więc troszkę już spenetrowaliśmy tę jaskinię. Aczkolwiek jeszcze bardzo dużo rzeczy zostało tutaj chyba. Tam w tamtą stronę, żeby zobaczyć. I zaraz po tym puszczę, żeby się renderował właśnie filmik z Minecrafta, ten, który właśnie oglądamy. I zacznę nagrywać chyba GTA San Andreas. No ale to po tym. Okej. Tam nic nie ma. Tam coś jest. Okej, czekajcie chwilę, luknę tylko, ile czasu się nagrywa. Dobra. Miałem wrażenie, że coś mi zaraz zza pleców wyskoczy. No ale dobra, czekajcie, węgla mamy już sporo, już prawie dwa staki, jeszcze w domku jest sporo. Tak więc węgla sobie odpuścimy, bardziej teraz będzie cenne dla nas żelazo, którego mamy na pewno o wiele mniej. I tak zastanawiam się na plany na przyszłe odcinki. Wydaje mi się, że następny odcinek będzie z budowy magazynu. No ale to jeszcze sobie zobaczymy. Oh, creeper. Wow, shit! Oh, fail.
Idź ode mnie. Dobra, Jezus Maria. Zmówiły się. Mędy. Musimy sobie poczekać, aż zregeneruje nam się życie, bo to nie ma sensu się pchać gdzieś głębiej. Teraz którędy do wyjścia? Bo będziemy powoli wychodzić, bo już mi się kilof kończy, a trzeba mieć jakoś... Jakby trzeba było się przekopać, musimy jakoś stąd się wydostać. Dobra, ja to sobie zaznaczę waypointa, że tutaj skończyliśmy. Albo napiszę sobie start. Mam nadzieję, że... God! Będę wiedział, o co chodzi, także spokojnie. Mam nadzieję, że krówki za ten czas... Aha, no to spoko. Mam nadzieję, że krówki za ten czas urosły i będziemy mogli sobie je rozmnożyć. No ale dobra, niech się zregeneruje nam życie. Nie chciałbym stracić tego 16 levela, bo w sumie nabiliśmy go na samych surowcach. Ale ten 16 level będzie dobry do enchantu. Ja poza odcinkiem udam się chyba do tej jaskini i pozbieram tam sobie jakieś cenne materiały, ponieważ chciałbym zdobyć diamenty, obsydian i zrobić stół do enchantu. Wtedy byśmy mogli już sobie enchantować nasze przedmioty, czy nawet zbroje. Tak więc to już by było jakieś ułatwienie w stosunku do nas, a utrudnienie w stosunku do mobów. Ciężej byłoby nas im zabić. Chyba dobrze powiedziałem. No ale dobra. Też myślałem nad wgraniem moda, który nazywa się Twilight Forest. Podoba mi się on w sumie, bo dodaje ten drugi świat do Minecrafta. Są tam te kopce, które też są bardzo fajne. Z tymi mobkami. I można tam znaleźć wiele ciekawych rzeczy. Tak więc będę nad tym myślał. Nad tym Twilight Forest. Może już w przyszłym odcinku pojawi się ten mod. A teraz wracamy sobie do domku i będziemy chyba powoli kończyć odcineczek. Tak, wiem, że jest krótki. W ogóle opowiem wam coś, co się stało. W pierwszy odcinek, który nagrałem, wyrenderowałem sobie ładnie i zaczynam wrzucać na YouTube. A ja zapomniałem, że są limity dla tych nowych userów YouTube'a. Są limity z przesłaniem filmów do 15 minut, a pierwszy odcinek bodajże miał 16 albo 17 minut trwał. Tak więc troszkę mi się przeholowało z tym. Zacząłem wstawiać ten filmik i całkiem zapomniałem o tym, że jest ten limit na tym YouTubie.
I ja już się cieszę, że odcineczek się wstawił. A po chwili patrzę, wchodzę w ten link do tego filmu. Patrzę i wyskoczył napis, że film został usunięty z powodu przekroczenia limitu czasu. Coś takiego, nie jestem pewien, czy dobrze to powiedziałem, ale jakoś tak było. Okej, chodźmy sobie jeszcze. Tutaj sobie weźmiemy. Czemu to zboże nie rośnie? Nie wiem, będziemy musieli zrobić inną farmę, nową. Creeper, idź stąd. Malutkie jesteście jeszcze. Krówki takie ładne. Tu może się... Nie! Mój dom! Mendo! Śmierdzisz, Creeper. Że ciota. Głupia. No. Ty dycho. Jak mnie zdenerwował. Dobra, trzeba ogarnąć ten dom teraz. Mój płotek. Dobra, czekajcie, sikierka. I zabierzemy się troszkę do zbierania drewna niespodziewanie. No ale cóż. Jak widzicie, muzyczka się włączyła. Bardzo przyjemna, może poprawić nastrój. Aczkolwiek nie w moim przypadku. Jestem troszkę zdenerwowany na tego creepera. Ponieważ nie docenił mojej pracy, że tak powiem. Okej, resztę przerobimy sobie na deseczki. Ładnie tutaj wszystko zapudujemy. Mam nadzieję, że skrzyni mi nie... A, tu było okno. Dobra, trudno. Mam nadzieję, że skrzyni mi nie naruszyło. Tak więc ja się już z wami żegnam. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli filmik ci się spodobał, daj łapkę w górę. Jeżeli nie, daj łapkę w dół. Jeżeli chciałbyś być na bieżąco z moimi filmami, zasubskrybuj mój kanał. Z góry dziękuję. Trzymajcie się, cześć, do następnego odcinka.